No dobra, zaczynamy kolejny film. Dzisiaj z kolegą. Jest minus 1,5 stopnia. Także lecimy w nowe miejsce. Kolega zaprosił, zobaczymy, co wyciągniemy.
Będzie dobrze.
Mówię, że będzie dobrze, bo tak będzie dobrze, to będzie dobrze. Lecimy lasek i tam pod górkę zobaczymy. Fajny lasek. Także zapraszam wszystkich na kolejny film. Lecimy z fantami. Oglądajcie. Co masz myśliwską spłoneczkę?
No tam obok tego.
Trzymaj.
Jest taka.
A u mnie wyszło jakiś czopek. Czopek mosiężny. No z czego to? Wiecie, to mówcie. <laughs> Czopek. Kawałek tubki wyskoczyło. Szczątki, łyżeczki. O, co to kurde jest? Coś. A, to jest od brony ząb kawałek. Prawdopodobnie. Fenol?
Chyba.
Czy PRL? PRL. Orzełek widzę.
Że
Czyli 10 groszy z PRL-u prawdopodobnie.
pierwszy moniak dziś.
<laughs> Pierwszy moniak, no. <laughs> No dobra. Jest moneta, to jest. Taki fajny sygnał, a tu tylko aluminium. Kawałek tubki. Guziczek, czekaj, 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 czekaj. Co to coś jest na nim? Nie, nie ma, gładki.
Farmer jak uciekał, gubił. <laughs>
Gładki guziczek. Trzymaj, chowaj.
Farmer jak uciekał, gubił.
Kawałek łyżki. Jest monetka, ale jest to po wstępnym czyszczeniu 5 groszy. Niestety tylko 5 groszy. Ale moniak się liczy. Tym razem będzie pół szczęścia. Pół podkowy. Zjechana ta podkowa stara. Sygnał był na koniec skali. Coś tu po niemiecku napisane jest. Nie wiem co to. Jakiś gaz?
Cyklon B. Ej, żartuję. <laughs> Na drodze. Jakaś łopata. Ciekawe. Wojenna? Nie wiem, szkoda, że nie cała. Taka dziś była kawałek. Nie była za duża. Jakaś saperka. No, ciekawe, ciekawe. Łuseczka. Kawałek łuseczki. Uśmiech. <laughs> Kolejna łuska. Kolejna łuska. No dobra, kończymy ten film nierówny. Mało fantów wyszło. <laughs> Nic ciekawego. <laughs> Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie kciuki za następny film.
Śmieszne.